Zawsze 600-700 osób bierze udział w tym festiwalu. To są osoby nie tylko z Brzegu, to są osoby z całej Polski, bo i z Poznania przyjeżdżają, i z Krakowa, i z Warszawy, i z Wrocławia, i z Opola, z całego województwa, a Mistrzostwa Polski w carrom przyciągają ludzi również z zagranicy. Między innymi Czesi przyjeżdżają, wiem, że chyba też ze Skandynawii w tym roku byli. No to już jest wydarzenie na miarę całego kraju i nie tylko.
Co to jest za gra?
To jest Lotti Karotti.
Lotti Karotti. Na czym polega?
Polega na tym, że rywalizują zajączki. Który dojdzie pierwszy po marchewkę, ten wygrywa.
Jesteście pierwszy raz na festiwalu gier planszowych?
Ja już jestem trzeci raz, a Oskar jest po raz pierwszy.
Jak ci się podoba festiwal gier planszowych?
No, jest fajnie.
Lubisz grać w planszówki?
Proszę?
Lubisz grać w planszówki?
Mhm. Lubię.
Jaka jest twoja ulubiona gra?
No nie wiem, jak to powiedzieć.
Którą masz w domu?
Mam
Monopoly masz w domu. Jeszcze grę taktyczną.
Eurobiznes.
Eurobiznes.
No i ja nie pamiętam innych gier.
Graliśmy wszędzie. Stołów było więcej niż w ubiegłym roku, tak powiem, bo stoły nie tylko były tutaj w tej sali, też w kolejnych salach i była specjalna sala na turnieje, właściwie dwie na turnieje tylko i wyłącznie. Tak więc można sobie wyobrazić, ile było stołów, ile krzeseł potrzeba, żeby ugościć tych wszystkich naszych gości, ale i tak, i tak grali na przykład na ziemi. Tak się zdarzało, bo po prostu chcieli już wypróbować grę, nie chcieli czekać, albo nie było miejsca, żeby się dosiąść. Tak więc wszystko kręci się wokół planszówek, było ich naprawdę bardzo dużo. Turnieje no różne dla dzieci, typu Angry Birds, gdzie dzieci no grały, tak jak grają w tę grę znaną z różnych na przykład smartfonów, w grę taką rzeczywistą, gdzie trzeba rzucać i trafiać. Były logiczne turnieje, typu chociażby pentago, a więc Mistrzostwa Polski pentago, były gry na spostrzegawczość, między innymi trio na przykład dzisiaj, budowa zamku wczoraj. Brali udział wszyscy, zarówno dzieci, jak i dorośli. Były takie gry, w których brały udział tylko dzieci, były takie gry, w których brały udział dzieci i dorośli. Była taka okazja do sprawdzenia, czy dorośli są może lepsi w spostrzegawczości od dzieci, a może jednak dzieci. No fajne konfrontacje były, a szczególnie jak się kończyło to już później finałem, gdzie na podium na przykład na pierwszym miejscu jednak dziecko stało, a nie dorosły. Bardzo, bardzo fajnie to wszystko wyglądało.
Na początku każdy losuje własną tożsamość. Od tożsamości, którą się wylosuje, jest zależne, jakie są cele w tej grze.
No, po pierwsze chodzi o to, żeby dojść do swojego celu, ale z drugiej strony chodzi o to, żeby przeszkodzić innym. Z tym, że nie wiadoma jest tożsamość innych graczy i trzeba się jej domyślać.
Ile czasu zajmuje taka gra?
Czy no, przeważnie jest napisane na opakowaniu, ale u nas to dłużej trwa z tego, co najmniej trzy razy dłużej z tego względu, że po prostu musimy zaznajomić się z zasadami i to faktycznie trwa.
Jest to fajny przerywnik właśnie od dnia codziennego, że fajnie, że jest taka akcja, że jest taki dzień i że każdy może brać w tym udział. Dobrze by było, gdyby festiwal gier byłby na następny rok, bo to jest naprawdę ciekawy pomysł.
Gramy oczywiście dla zwycięstwa, ale gramy po to, żeby dobrze się bawić, żeby zrelaksować się, żeby zapomnieć o telefonach komórkowych, o komputerze, żeby poznać innych ludzi. Tutaj jesteśmy taką grupą, która no, poznała się właśnie na festiwalach i bardzo często te osoby przyjeżdżają, jak mówiłam, z różnych miast i tutaj się właśnie spotykają, rozmawiają, grają. To jest jedna z niewielu okazji, żeby po prostu porozmawiać i spotkać się. No drugi człowiek to jest najważniejsze. Nie znamy się, wykonujemy różne zawody, pochodzimy z różnych miast, jesteśmy w różnym wieku, no a przy planszy jesteśmy równi.